Raport z oblężonego świata. Cóż, nie jestem Herbertem, żebym tylko raportował, odmawiając sobie przyjemności komentowania. W międzyczasie oblężone miasto stało się całym światem. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czwartek. Dzisiaj w raporcie informacje o danych, o stosunkach, o blokowaniu oraz obowiązkowo ekspert. Mamy pięć tysięcy siedemset dziewięć nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia koronawirusem. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarło dziewięćdziesiąt dziewięć osób, natomiast z powodu współistnienia COVID dziewiętnaście z innymi schorzeniami zmarło trzysta sześćdziesiąt jeden osób, informuje Ministerstwo Zdrowia. I dalej. Stosunek zajętych respiratorów do wszystkich dostępnych urządzeń to jedna z najważniejszych liczby, powtórzmy słowo liczby, pokazujących sytuację w polskich szpitalach. Jednym słowem, stosunek pokazuje sytuację. Słuchajmy jednak dalej. Podobnie jest z wolnymi łuskami dla chorych na COVID dziewiętnaście. Ministerstwo Zdrowia mocno sugeruje się obydwoma wskaźnikami, wprowadzając lub luzując kolejne obostrzenia. Koniec cytatu. Zwróćcie Państwo uwagę, że ministerstwo mocno, podkreślam słowo mocno, sugeruje się stosunkami respiratorów do wszystkich dostępnych urządzeń w szpitalach oraz łuskami. Łuska to zapewne hybryda powstała z połączenia słów łóżko oraz łuska. Mam wrażenie, nie pierwszy zresztą raz, że autorzy sprawozdań na temat wirusa przed wrzuceniem do sieci w ogóle ich nie czytają lub też nie sprawdzają, co piszą, albo mają bardzo słabą znajomość języka polskiego. Jak można się mylić w każdym kilkuzdaniowym tekście na temat kowida? Być może jednak ta byle jakość jest całkowicie zamierzona i celowa. I ostatni temat. Antyszczepionkowcy blokują terminy szczepień? Pan Dworczyk zna ten problem z mediów społecznościowych. Otóż osoby skrajnie nieodpowiedzialne blokują terminy szczepień. Jednakże dzięki sprawnie działającemu państwu ich działanie w realny sposób nie przekłada się na realizację programu szczepień. Koniec cytatu. Oddychamy z ulgą. Sygnalistą problemu, zwracam Państwa uwagę na to słówko robiące coraz większą karierę w polskiej rzeczywistości, okazał się młody radiolog ze słynącego między innymi z narodzin pana Ben Guriona miasta Płońsk. Posłuchajmy.
O celowej blokadzie terminów szczepień informował między innymi lekarz Bartosz Fiałek. Nie tylko informował, ale wzywał, by zainteresowały się tym procederem odpowiednie organy. Cytuję. Jeżeli prawdą jest, że środowiska antyszczepionkowe prowadzą zmasowaną akcję blokowania terminów na szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście, to jest to działanie na szkodę obywateli Polski i powinny zainteresować się tym odpowiednie organy. Koniec cytatu. Pan doktor nie wie, czy jest to prawda, ale jeżeli tak, to wzywa zdecydowanie do interwencji. Zapewne ten młody, zdolny lekarz ma na pieczątce wypisane tłustą czcionką słówko ekspert, zaś jego twitterowe konto zdobi takie oto znamienne motto. Cytat z pana Waltera, syna Izaaka. Cytuję. Ludzie wystarczająco szaleni, by sądzić, że mogą zmienić świat, są tymi, którzy go zmieniają. No, czyli pan Bartek będzie zmieniał świat. Myślę więc, że jeszcze nie raz o nim usłyszymy. Nie wiem, jak można blokować termin, ale nie o takich cudach rząd potrafi pięknie bajdurzyć. A to wybrańcy narodu uwalniają szczepionki, a to roczniki, zapewne więc wiedzą, jak blokuje się terminy. Pamiętam scenę z dzieciństwa, a działo się to w prehistorii, przed erą kowida, jak w szkole podstawowej pani od historii chciała mojemu koledze Marcinowi postawić pałę, czyli dwóje z historii. Marcin zaś był człowiekiem trudnym, wybuchowym, któremu nerwy często i szybko opuszczały. Dziś pewnie miałby zdiagnozowane A D H D i dziesięć innych orzeczeń. Zatem podszedł do pani, która siedziała za biurkiem i palcem wskazującym zasłonił jej kratkę, w której nauczycielka miała wpisać mu ocenę niedostateczną. Ta zatem przesunęła długopis, chcąc wpisać mu ocenę w innym miejscu. To samo zrobił Marcin z palcem. Zabawa trwała kilka minut, aż w końcu historyczka zabrała dziennik i wyszła z klasy. Może podobnie antyszczepionkowcy zabierają panom z rządu oraz lekarzom kapowniki i palcami blokują terminy szczepień. Bardzo prawdopodobne. Pan Dworczyk poinformował, że rząd nie przewiduje wprowadzenia żadnych sankcji za niestawiennictwo na szczepieniu. Wierzymy w odpowiedzialność za siebie i innych, zakończył. Za niestawiennictwo. Patrzcie, jacy miłosierni, nie przewidują wprowadzenia żadnych sankcji za niestawiennictwo na szczepieniu. Ano zobaczymy.